Mamy klasyczną linię inspekcyjną, która opomiarowuje produkt końcowy i sprawdza, czy spełnia on specyfikację. Krótko mówiąc, czy jest OK, czy nie jest OK. I pracownicy na tej linii inspekcyjnej mają jednak ograniczone możliwości wyświetlania tej informacji, ale też w ogóle przetwarzania tej informacji tak czysto fizycznie, biorąc pod uwagę jakby możliwości człowieka. W tym sensie, że na tej linii widzą wartość pomiaru tego produktu, potem widzą pomiar następnego produktu, ale nie porównują ich między sobą, tak? Widzą tylko ten produkt, który przechodzi w tym momencie przez linię. Oczywiście, jeśli się skupią, mogą ten produkt do poprzedniego porównać, ale już ciężko będzie porównywać wartości, które mieliśmy ze 100 czy z 1000 do tyłu. Szczególnie jeśli mogą tam być jakieś niepokojące informacje, mimo że produkt nie jest wadliwy, tak? Ale na przykład mogą być istotne z punktu widzenia, jak porównamy ten do 50 do tyłu, 100 do tyłu, 1000 do tyłu, to możemy pewne informacje wyciągnąć na temat tego, co będzie 50 czy 100 do przodu, prawda? Czyli tak naprawdę innymi słowy, przez ograniczenia człowieka do przetwarzania danych i takie ujęcie jednostkowe na linii inspekcyjnej, maszyna, która jakby też ograniczenia tej maszyny, która mierzy tylko jeden produkt, jakby pewne rzeczy umykają na tej linii inspekcyjnej. Z tym był jakby problem. No a to są dosyć ważne rzeczy, więc oczywiście jakby odwołując się do tego, co mówiłem wcześniej, że trzeba wybierać takie procesy, które już są, jakby biorąc pod uwagę, że tym pracownikom to umykało, a temat jest bardzo ważny, no to firma w jakiś sposób sobie poradziła, tak? Tak jak mogła i to powiedzmy, że nawet skutecznie, no bo chociaż nie idealnie, ale skutecznie, ze względu na to, że jakby temat wymagał nadal interpretacji człowieka, no ale przede wszystkim w tym sensie jakby firma sobie poradziła, że zaczęła robić te wykresy i oglądać, tak? Z tym, że wymagało to bardzo dużo czasu, codziennie musiały osoby siadać do tego i analizować dane. Natomiast no to było bardzo mało wydajne, to było też tylko w tym momencie, kiedy oni siadali do tego w ciągu dnia, później tego nie robili, robili to raz dziennie, tak? Więc no, dlaczego ten proces? No przede wszystkim były duże koszty braku wykrycia oraz późnego wykrywania nieprawidłowości, tak? Jednak to było cały czas oparte o ludzi, którzy robili to raz dziennie i którzy też mogli coś przeoczyć, szczególnie jak patrząc na wykresy, tak? Człowiek oczywiście ma takie naturalne predyspozycje do odnajdywania schematów, ale jednak jak patrzy na dane, to czasami różne rzeczy może widzieć w zależności, czy wykres jest mały, czy duży. Tak? Druga rzecz to jest to, o czym już wspomniałem wcześniej, czyli to, że specjalistyczne zasoby realizują proste prace, tak? Czyli wysoko wykwalifikowani specjaliści analizują codziennie wykresy, tak? Mogliby robić raczej inne rzeczy.
A mimo to jest cały czas duże ryzyko pomyłek, które się zdarzały niestety, tak? Czyli mówiłem, że firma sobie poradziła, no ale nie do końca skutecznie też. No i inna też kwestia taka bardziej operacyjna, organizacyjna, to, że zarządzanie jakby sytuacjami niepokojącymi odbywało się tutaj przez maile, tak? I mieliśmy bardzo małą kontrolę nad tym, czy w ogóle problem się ktoś zajął, już nie mówiąc o rozwiązaniu, bo tak? Czy ktoś przeczytał maila, czy nie uznał za spam i tak dalej, czy mu gdzieś nie wpadło do jakiejś innej skrzynki czy folderu. Dobrze, i w takim razie tak, przechodząc, żeby Państwo mieli podgląd, o jakich w ogóle sytuacjach mówimy, z czym były problemy, jakieś przykładowe sytuacje, które umykały. Tutaj mamy dwa przykłady na slajdzie. One pokazują specyfikację produktu właśnie z danych na linii inspekcyjnej. Przerywanymi liniami na górze i na dole, nie wiem, czy mój kursor widać, chyba nie widać, ale te przerywane linie na górze i na dole oznaczają specyfikację produktu. Mówi, że powyżej jakby tych na górze jest produkt wadliwy, poniżej tych na dole jest również wadliwy, a pomiędzy tymi liniami jest OK. I na pierwszym przykładzie, tym po lewej stronie, mamy anomalię. Tak? To widać gołym okiem. Jest to jakiś taki przypadek odstający, ale to mogą być też jakieś błędy w ocenie maszyny, bo takie też się zdarzają. Tak, w tym sensie, że możemy mieć różne nieprawidłowości. To jest bardzo fajny przykład tutaj, jakby, że sztuczna inteligencja może działać samodzielnie do momentu, aż wymagana jest ocena specjalisty albo jakieś dochodzenie. No bo okej, tutaj mamy przypadek odstający, ale pytanie, co to znaczy? Tego model AI akurat nie wie, a specjalista może wiedzieć albo może to zweryfikować. Proszę spojrzeć, że jakby wcześniej produkt zachowuje się całkowicie stabilnie, tak? Mamy cały czas wymiary w specyfikacji. Może te maksy są troszkę większe niż miny, czyli wymiary maksymalne są troszkę mniejsze niż minimalne, czyli widzimy, że produkt nam się rozchodzi bardziej na szerokość niż na, w sensie wszerz, a nie zwęża, ale ogólnie jest ok. I nagle coś nam wyskoczyło i odpadło. Tu akurat wyszło poza specyfikację. Czyli jest to pojedyncza sztuka na stabilnej serii. Może być tak, że na przykład ktoś ruszył maszyną, coś się przykleiło do tego produktu, na przykład włos się przykleił, bo tutaj mamy bardzo wąskie specyfikacje, tak? Na wykresie to jest dość rozszerzone, a tu mówimy o ułamkach milimetrów tak naprawdę. Więc może na przykład włos się przykleił do produktu, wyrzuciliśmy go, a był dobry ten produkt, tak? Trzeba to sprawdzić. Z drugiej strony, jeśli to przypadek albo anomalie, szczególnie powtarzające się, no to trzeba sprawdzić, z czego to wynika. Tutaj też to jest bardzo ważne, no bo mamy tą stabilną serię, tak? Szczególnie z małymi tymi minimalnymi wymiarami.
W tym sensie, że jeśli ta anomalia byłaby ciut mniejsza, no to mieściłaby się w specyfikacji, prawda? I nikt nie zwróciłby na nią uwagę. Natomiast jeśli ona jest powtarzalna, no to ktoś powinien zwrócić na to uwagę, bo może teraz się by zmieściła w specyfikacji, ale następne już by się nie mieściły i możemy temu zapobiec na podstawie tej informacji. Czyli tak naprawdę mamy dwie sytuacje. Jedna to może być błąd w ocenie, który należy sprawdzić, bo seria jest stabilna, tak? Albo mamy anomalie, które trzeba sprawdzić, a generują te anomalie jakby produkty, które na ten moment nie są odpadami. I to słusznie, natomiast następne już mogą być. Inny przykład, tutaj po prawej stronie mamy zupełnie inny przykład. Widzimy, że pomiar bardzo mocno się zagęścił. No, teoretycznie to super, tak? Produkt jest idealnie w specyfikacji. No natomiast wiemy, że świat nie zawsze jest taki super, jakbyśmy chcieli. Mamy tutaj znowu taką sytuację, gdzie w danych widać, że coś jest nie tak, no ale człowiek, specjalista musi sprawdzić i podjąć decyzję, co tutaj jest nie tak, tak? Może rzeczywiście produkt tak idealnie nam się wstrzelił, ale jednak sytuacja jest podejrzana. Mamy w tym sensie, że mamy poważne ryzyko, że narzędzie pomiarowe może być w jakiś sposób uszkodzone albo źle działać, tak? W takiej sytuacji, no to jest jakby, dlatego pokazałem też Państwu ten przykład, bo to jest bardzo ważny alert, tak? Bo on nam mówi, że jakby w ogóle cały pomiar może być zły, tak? W sensie wszystkie produkty, może niektóre, mogą być wadliwe i się o tym nie dowiemy. Wyślemy do klienta produkt, który nie tyle jest wadliwy, co nie wiemy, czy jest wadliwy, tak? Albo które sztuki są wadliwe. Ten przykład mógł być wygenerowany przez taki dosyć burzliwie rozstrzygany przez nas przykład, burzliwie w sensie przez to, że właśnie była taka sytuacja, że nie wiedzieliśmy, klient nie był w stanie ocenić, czy produkt był właściwie oceniony, dlatego że nie dojeżdżała stopka pomiarowa, która mierzyła produkt, tak? Produkt był bardzo mały, stopka wysuwała się już jakby do maksymalnej wysokości, która się mieściła jeszcze w specyfikacji, ale jeśli produkt był jeszcze niższy, no to ona już wtedy nie dojeżdżała do końca i to powodowało też takie właśnie wypłaszczenie wyników, tak? Bo jakby schodziła do maksymalnego poziomu i nie było możliwe wysunięcie jej jeszcze bardziej. A realnie produkt mógł być rzeczywiście niższy. W tym sensie jest to bardzo ważny rodzaj alertu, bo mówimy nie tyle o pojedynczych sztukach właśnie, a całej serii, która mogła być źle zmierzona. I przejdźmy dalej do następnego przykładu. Tutaj mam ich kilka przygotowanych, dlatego żeby też Państwo wiedzieli, z jakimi jakby problemami się mierzyliśmy, jak to rozwiązaliśmy. Kolejna sytuacja to tutaj mamy, jak widać po lewej stronie, bardzo stabilny pomiar i nagle wystrzał w górę, tak? I znowu bardzo stabilnie, jak już wystrzeli w górę. Jedne produkty jakby już po tym wystrzale, czyli jakby mówimy od połowy, jedne produkty idealnie mieszczą się jeszcze w specyfikacji, inne są odrzucane, tak? Mimo że pomiar jest bardzo stabilny, no to jest na granicy, więc jedne minimalnie odpadają, jedne minimalnie przechodzą. No i znowu trzeba by tu sprawdzić, czy to nie jest błędna kalibracja, tak?
I tak naprawdę o co chodzi z tym przeskokiem? Być może po prostu maszyna została przesunięta o ten milimetr i dlatego jest jakby przesunięcie. Więc to też bardzo ważny temat. Natomiast po prawej mamy przykład, o którym też troszkę mówiłem wcześniej, czyli właśnie te odchylenia, anomalie. Tak? Proszę zobaczyć, że tutaj mieszczą one się w specyfikacji, tak? Ale są powtarzalne. Mogą za chwilę się nie mieścić, jeśli będzie jakiś większy problem. No, na przykład to może sugerować, że jest jakiś problem z nieszczelnością pieca, tak? I ostatnia sztuka na cacce, która jest od miejsca tej nieszczelności, jakoś się rozszerza pod tym wpływem, tak? No i wiadomo, że takie rzeczy raczej lubią się pogarszać niż polepszać, samo się nie uszczelni, a raczej się bardziej rozszczelni, więc <clears throat> w tym sensie warto byłoby się temu przyjrzeć. Czyli znowu mamy ryzyko dostarczenia wadliwego towaru w kolejnych seriach. Jeszcze parę takich przykładów związanych z trendami, bo to też było sporo rzeczy, które właśnie w szczególności człowiek na linii inspekcyjnej nie jest w stanie analizować, tak? Przez ograniczenie jakby tak zwanego interfejsu białkowego, czyli zdolności poznawczych, powiedzmy, człowieka. Czyli właśnie te trendy, tutaj dane troszkę inaczej wyglądają, bo jakby to dotyczy już trochę innego biznesu, innego tematu, projektu. I tu mamy trzy kolory i każdy produkt był oceniany na trzech wymiarach. Minimalny, właściwie na dwóch wymiarach, trzeci jest jakby wtórny. Minimalny, maksymalny to jest ten pomarańczowy i niebieski i środkowy to jest średnia, czyli jakby każdy produkt oznacza się tutaj trzema kropkami jakby na tym wykresie. I tak, na tym przykładzie po lewej widzimy takie stopniowe obniżanie się produktu, tak, tej wartości minimum i delikatne obniżanie się średniej przy stabilnym maksie, tak, ze względu na to, że właśnie maks jest stabilny, to ta średnia tak bardzo nie zwraca naszej uwagi, ale widzimy już, że minimalne wartości się obniżają. To jest bardzo ważne, żeby wychwycić takie rzeczy zawczasu. Jakby w tym momencie na razie produkty mieszczą się w specyfikacji, tak? Ale jeśli trend się utrzyma, no to chcieliby Państwo raczej wiedzieć o tym, że to się stanie w niedalekiej przyszłości, prawda? W tym sensie, że jeśli zareagujemy już teraz, no to nie będziemy mieli odpadów, albo będziemy ich mieli dużo mniej, niż gdybyśmy zareagowali dopiero w momencie, jak te wadliwe produkty dojdą na linię inspekcyjną. Oczywiście to wszystko też zależy, jaki jest proces produkcji, jak długi, iloetapowy, tak? Czy w momencie, kiedy widzimy trend, jesteśmy w stanie zareagować, ale na pewno jesteśmy w stanie zareagować szybciej niż jak będziemy to widzieć po czasie dopiero. Po prawej mamy podobną sytuację, gdzie i minimum, i maksimum się podnosi, a tym samym średnia rośnie razem z nimi. Tutaj już ładniej to widać. To w tym sensie, że trochę łatwiej to wykryć niż po lewej stronie, gdzie ten maks jest stabilny.
Przez to jakby max jest stabilny i ukrywa tą średnią, tak? Z takiego tematu z trendami tutaj jeszcze jeden taki przykład. Takie dwie ciekawe sytuacje, a właściwie trzy, bo jedna tu jest podwójnie. Pierwsza ta po lewej, no to mamy nagły skok wszystkich trzech pomiarów, więc znowu mamy ten sam podobny temat jak w tym poprzednim projekcie. Może jest to anomalia, może zła kalibracja, tak? Trzeba to ustalić, znaczy nie tyle anomalia, co wadliwa seria albo właśnie błędna kalibracja. I trzeba to ustalić, na pewno warto o tym wiedzieć, jak to się zdarzy, żeby szybko zareagować. Natomiast po prawej mamy jeszcze inną sytuację. To właśnie to, co mówiłem, że tam się w tej średniej troszkę się kamuflował problem, a tutaj mamy już w ogóle całkowicie zamaskowany. W tym sensie, że proszę obserwować jakby samą średnią na tych przykładach po prawej. To są dwa przykłady, bo to są troszkę mniejsze. Patrząc na samą średnią, nie zobaczymy nic niepokojącego tak naprawdę. Widać, że są skoki, takie rozjazdy minimum i maksimum, tak? Tutaj oczywiście jakby średnia, jako kamera centralna ma swoje wady, które tutaj właśnie widać, tak? No i bardzo ważne jest, żeby to wyłapywać, tak? Może to być ta nieszczęsna stopka, może być jakaś kalibracja. Tak czy siak mamy znowu ryzyko wyrzucenia dobrych produktów, tak samo jak wysłania wadliwych produktów, tak? Bo jeśli źle mierzymy, no to nie wiemy, czy mierzymy dobrze i co mierzymy. No i okej, mamy właśnie zdefiniowane takie problemy. Oczywiście ich było dużo więcej niż ja tutaj Państwu pokazałem, bo czas nas ogranicza, więc wiemy, jakich sytuacji dotyczy. No i pytanie, co z tym zrobiliśmy, jak działa ta magiczna sztuczna inteligencja w tym przypadku. Otóż działa ona w ten sposób, że przede wszystkim to, co przed chwilą jakby zespół robił, czyli oglądaliśmy wykresy, szukając niepokojących informacji, no to sztuczna inteligencja robi to za nas. W tym sensie, że analizuje i interpretuje dane zamiast ludzi. Robi to automatycznie i dużo szybciej. Ludziom jakby za to pokazuje te dane dopiero gdy pojawia się jakieś ryzyko, wraz z informacją, jakie to ryzyko, czyli system krzyczy na przykład: uwaga, niepokojący trend, sprawdź to i to, tak? Możemy zażyć jakby już nawet konkretne instrukcje dla ludzi i podejmij taką decyzję, co masz dalej z tym zrobić, tak? Tu również jakby może wybierać z różnych opcji, jeśli jesteśmy w stanie w jakiś sposób ten proces sobie zdefiniować z góry. Co ważne, też nie robi tego tak, że zapisuje gdzieś dane w jakiejś tabeli, w Excelu dane, te alerty, te niepokojące sytuacje i wysyła jakiegoś maila, którego ktoś może nie otworzyć, ktoś może nie zobaczyć, zignorować i tak dalej.
To było dosyć ważne w tych naszych wdrożeniach, że ten system automatycznie przekazuje alerty do specjalistów, którzy są dedykowani do podjęcia decyzji w danej sprawie, tak? Czyli filtruje im te informacje, wyciąga z nich taką całkowitą esencję i razem z nią dostarcza dane, które potrzebuje do podjęcia decyzji, tak? To była właśnie ta kwestia, gdzie mówiłem o tym, że wysoko wykwalifikowany zespół robi proste rzeczy, tak? Oni mówili, że oni muszą oglądać dane i to jest strasznie nudne zajęcie, poniżej ich kompetencji. Oni by chcieli dostać tylko te informacje, które potrzebują, tak? Do podjęcia danych, do podjęcia decyzji, a nie oglądać dane. No i cały ten case management, który tam jest pod spodem, też wspiera jakby proces decyzyjny, tak? Jeśli on jest wieloetapowy, przechodzi przez różne działy, dokumentuje go, rozlicza i tak dalej. O tym jeszcze będę za chwilkę mówił. Czyli jakby tak pokazać ten proces bardziej obrazkowo. Ja bardzo lubię obrazkowo, bo to właśnie fajnie tłumaczy, jak to wygląda. Mieliśmy przed wdrożeniem analityki proces taki, że pracowały, idziemy od lewej strony, tak? Pracowały maszyny inspekcyjne, które dostarczały pewne dane, wyrzucały, które produkty są OK, które nie OK. Te dane można było sobie w czasie rzeczywistym jakby oglądać te produkty, które są oceniane. I co mieliśmy dalej? Oprócz tego, że właśnie szła taka ciągła inspekcja, no to codziennie zespół specjalistów te raporty przygotowywał i oglądał, szukał niepokojących sytuacji. Jak coś wynalazł, że jest nie tak, no to wtedy wysyłał maile do odpowiednich osób, które docierały, nie docierały, coś z nimi robili, potwierdzali albo nie. Co zmieniliśmy w tym procesie? Przede wszystkim wyeliminowaliśmy właśnie to oglądanie danych żmudne, wielogodzinne i też tylko raz dziennie. Zastąpiliśmy to automatycznym modelem, który robi to w oderwaniu od tych ludzi i robi to ciągle i automatycznie, tak? Ale zastąpiliśmy też maile modułem do zarządzania spraw, którym się troszkę też więcej w tym momencie zajmę. Moduł zarządzania spraw, w którym generują się te alerty, prowadzone są sprawy wieloetapowo, podejmowane są jakieś działania, dodawane rezultaty i raportowane też sytuacje. Też to jest ważne, żeby te alerty sobie raportować, żeby zobaczyć, czy na przykład jakieś problemy nie powtarzają się zbyt często, tak? Być może są do rozwiązania w jakiś sposób wprowadzenia jakichś dodatkowych procedur albo dodatkowych maszyn, czy jakichś przeglądów może spowodować, że alerty przestaną się na przykład konkretnego rodzaju pojawiać. No tak, i też jakby ten moduł zarządzania spraw, tu jeszcze sobie tak na szybko spojrzałem na notatki, jakby muszę odzwierciedlić jakby w pełni politykę, którą mamy z procedowaniem tych alertów, co przez maile było dosyć trudne wcześniej.
I wchodząc właśnie troszkę w szczegóły tej części zarządzania sprawami, bo to jest niezwykle ważna sprawa, żeby właśnie cała para nie poszła w gwizdek, w tym sensie, że tak naprawdę nawet efekty najlepszego modelu analitycznego muszą być skonsumowane, w jakiś sposób wdrożone do organizacji i wpasować się w jej tryb pracy, bo inaczej jakby to jest sztuka dla sztuki, o czym mówiłem na początku, żeby tego unikać. W tym module zarządzania sprawy są generowane przez modele ryzyka określonych sytuacji. No i tam jest ustalona ścieżka rozpatrywania tych alertów. W tym sensie, że jakby trafiają one, przykładowo załóżmy, bo to u Państwa różnie może być, trafiają najpierw do linii inspekcyjnej, tak? Jeśli oni nie rozwiązali problemu, no to wtedy do inżynierów. Jeśli inżynierowie nie rozwiązali problemu albo na przykład nie ma ich w pracy w tym momencie, bo jest jakaś inna zmiana, no to kierujemy do utrzymania ruchu, tak? Albo od inżynierów, albo jeśli są określone godziny, bezpośrednio do nich. Mówimy tutaj zarówno jeśli chodzi takie w tym sensie, że możemy sobie ten proces odzwierciedlić na poszczególne kroki. I co ważne też jakby tutaj cały czas nadzór nad tym mają menadżerowie, którzy są nad tym, jakby tutaj schematem rozrysowani. Zarówno jeśli chodzi o kontrolę taką case by case, jak i całości spraw, to o czym mówiłem, żeby sobie patrzeć, czy na przykład zbyt często jakieś konkretne alerty się nie pojawiają, bo być może to jest jakby temat nie tyle do gaszenia pożarów, co systemowego rozwiązania. No i ważne jest też, żeby tutaj podkreślić, że na całej tej ścieżce, jeśli mówimy o zarządzaniu tymi sprawami, każdy może mieć inny zakres informacyjny. To też w specyfice pracy fabryk jest dosyć ważne, że każdy może mieć inne zadania. Niektóre mogą, na przykład muszą być weryfikowane przez przełożonego, inne zatwierdzane na drugą rękę. Jedni mogą widzieć, z czego alerty wynikają, a niektórzy na przykład niekoniecznie. Jeśli puszczam to do jakby najniżej w hierarchii pracownika, który gdzieś bezpośrednio jakby z maszyną pracuje, no to niekoniecznie musi dostawać informację o alercie, bardziej musi dostawać informację konkretnie, co ma zrobić z tą maszyną, tak? Czyli na przykład sprawdzić kalibrację, tak? I już nie musi szczegółów znać. No i to, co jest ważne, że jakby tutaj spinamy jakby wszystkie te role i one prowadzą do wspólnego jakby rezultatu.